Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie w Agorze. Wielkie brawa dla Państwa, że jesteście tutaj razem z nami. Bardzo nam miło. Drodzy Państwo, nie wiem, czy jesteście świadomi sytuacji, że znajdujecie się w trakcie trzeciej edycji naszego senioralnego ogólnopolskiego festiwalu piosenki artystycznej, bo niektórzy tutaj właśnie ze zdziwieniem oglądali nasze tablice informacyjne. Tak, drodzy Państwo, od czwartku zeszłego trwa ogólnopolska trzecia edycja senioralnego festiwalu piosenki artystycznej. My już jesteśmy na końcówce tak naprawdę. Dzisiaj jest przedostatni dzień. Mieliśmy tutaj galę rozpoczęcia w Brzegu Opolskim z Alicją Majewską, później w Oleśnicy z zespołem Raz, Dwa, Trzy. W poniedziałek był wielki finał, jeśli chodzi o konkurs, drugi etap, można powiedzieć, tak, finałowy, krajowy. Szacowne jury wybrało 12 finalistów, a potem szóstkę teraz, która wystąpi jutro w Radiu Wrocław i tam też, drodzy Państwo, odbędzie się wielki finał. Niektórzy z Państwa w pierwszym rzędzie otrzymali takie specjalne też zaproszenia. Państwa również wszystkich zapraszamy jutro na dwa koncerty. O 15 odbędzie się wydarzenie Gala Laureatów z towarzyszeniem oczywiście z naszego zespołu, ale wystąpią laureaci tegoż festiwalu oraz gwiazda, czyli pan Tadeusz Olchowski z zespołem. Natomiast wieczorem ostatni wielki koncert, który będzie wieńczył nasz festiwal o 19. Wielkie przeboje polskiej estrady, pani Osiecka, pani Jantar, pan Grechuta, pan Młynarski, pan Niemen, pani Demarczyk. Wiele tych wspaniałości, tych pereł polskiej estrady będzie. Także, drodzy Państwo, bardzo Was serdecznie na ten koncert o 19 zapraszamy. Ewentualnie jakieś informacje więcej to można do mnie. Po koncercie zaraz podejdę tam do foyer albo na internecie wystarczy wpisać Scenę pod regałem na Facebooku i akurat będzie wydarzenie. Zapraszamy bardzo serdecznie. Dlaczego też mówię o tym? Ponieważ jako że to jest koncert festiwalowy, mamy też gościa specjalnego. Przed każdym naszym koncertem, a było ich 11, występuje oczywiście laureat, tudzież finalista poprzednich edycji. Mamy to szczęście, że dzisiaj akurat zanim oficjalnie rozpoczniemy nasz koncert, dzisiaj przywita nas razem z naszym zespołem, z towarzystwem naszego zespołu, zwycięzca poprzedniej edycji, człowiek, który wygrał właśnie nasz drugi festiwal z piosenką autorską i też tutaj się zaprezentuje, przyjechał do nas do Wrocławia, z czego się bardzo cieszę. I on właśnie pokazuje, że mimo różnych perturbacji życiowych, mimo różnych kolei losu, mimo różnych problemów, które i przeszkód, które życie i środowiska stawiają na drodze, można dzięki muzyce, dzięki twórczości, drodzy Państwo, dzięki tej uniwersalności muzyki pokonać wszelkie słabości, iść przez życie z nową energią i z tych problemów wyjść. Też Państwa polecam, nawet jeśli nie śpiewacie, to śpiewajcie sobie gdzieś w duszy pod prysznicem. Muzyka Nieraz ratuje ludzkie życia i pomaga nam przekraczać kolejne granice, pomaga nam stawać się lepszymi ludźmi. O nim już za chwilę, ale zanim to, drodzy Państwo, ogromne oklaski. Nasz zespół Sceny pod Regałem w składzie Żenia Bedliński, gitara basowa, Piotr Klemiński, gitara elektryczna, Mateusz Maniak, perkusja. Ja zagram kilka dźwięków na tak zwanej czerwonej strzale elektronicznej, na elektronicznym fortepianie. No ale drodzy Państwo, zanim przeniesiemy się w magiczny świat południowych krain, przywitajmy ogromnymi oklaskami zwycięzcę drugiej edycji Senioralnego Festiwalu Piosenki Artystycznej. Wielkie brawa, drodzy Państwo, przed Wami Janusz Waściński!
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za tak miłą zapowiedź. No i pierwsza piosenka pod tytułem Uwierzyć warto, bo naprawdę uwierzyć warto.
Nie zawsze było kolorowo, nie zawsze wyszło, jak chciałem. Pretensje do całego świata miałem, że inni mogą, a ja nie. Ale czas pokazał mi, że lepiej może być. Ale czas pokazał mi, że inaczej może być. Bo uwierzyć warto i wierzyć warto, że myśli moje mogą mnie do góry wznieść. Bo uwierzyć warto i wierzyć warto, że myśli moje mogą mnie do góry wznieść. Zrobiłem to, co zrobić warto, by życie znowu nabrało barw. Pozbyłem się balastu, przeprosiłem, wybaczyłem, do siebie wróciłem. No, a czas pokazał mi, że lepiej może być. No, a czas pokazał mi, że inaczej może być. Bo uwierzyć warto i wierzyć warto, że myśli moje mogą mnie do góry wznieść. Bo uwierzyć warto i wierzyć warto, że myśli moje mogą mnie do góry wznieść.
Dziękuję bardzo. Prawda, że uwierzyć warto. Kolejny utwór pod tytułem Nie, nie, nie.
Normalną rzeczą w życiu jest błądzić, upadać, wstawać, do celu dążyć. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu. Nie, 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 nigdzie nie będzie Dobrze mi tak jak tu. I kiedy czujesz, że to miejsce to jest to, chcesz tu zostać, bo tu jest twój dom. Przy tobie ona już na dobre i złe. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu. Gdy coś nie wyjdzie, ci nie wracaj, trzymaj się planu i nie zawracaj. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu. I kiedy czujesz, że to miejsce to jest to, chcesz tu zostać, bo tu jest twój dom. Przy tobie ona już na dobre i złe. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu. Nie, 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 nigdzie nie będzie dobrze mi tak jak tu.
Bardzo dziękuję. I troszkę rocka. Bo ono. Napisałem piosenkę Bo ono. Jest mowa... Może, czy ja mogę chwileczkę, czy nie? Czy muszę się spieszyć? Kiedyś w Poznaniu, to jest szef, także mogę zapytać. W Poznaniu kiedyś śpiewałem z moimi bliźniaczkami i nie, przepraszam, to nie to. Kurczę, to nie ten tekst, ale miałem w plamę. Ale to nic, wytnę chyba jakoś z tego. Mam pytanie. Kurczę, chyba nie mam tego pytania. No. Nie, dobra, nie ma sprawy. Piosenka po prostu o czym? O szczęściu. I teraz mam pytanie właśnie. Jak Państwo myślicie, gdzie jest szczęście? Takie koło musiałem zatoczyć, żeby właśnie dojść do tego. Nie, głośniej, jak ktoś wie, gdzie jest szczęście, to śmiało. Pani pokazuje. Brawo dla pani. Czy ktoś jeszcze wie? Aha, koło pana. No, pani jest szczęśliwa. Szczęście jest w nas. Na ile sobie pozwolimy, na tyle będziemy szczęśliwi po prostu. Prawda? Bo ono.
Nieważne kiedy, jak i gdzie, ważne, że to darmo jest. Nie muszę pytać, szukać gdzieś, bo na pewno wiem, bo ono we mnie, bo szczęście w każdym z nas jest. Bo ono we mnie, bo szczęście w każdym z nas jest. Na ile sobie pozwolisz sam, na tyle szczęścia będziesz miał. Bogaty wciąż żywe w nas, ograniczają zmieniają nas. Bo ono we mnie, bo szczęście w każdym nas jest. Bo ono we mnie, bo szczęście w każdym z nas jest. Poeta Astryk napisał wiersz, w ptaszku co dziwuje się, że najmędrszy nie wie gdzie szczęście znajduje się. Bo ono we mnie, bo szczęście w każdym z nas jest. Bo ono we mnie, bo szczęście w każdym z nas jest. Bo ono we mnie, bo szczęście w każdym z nas jest. Bo ono we mnie, bo szczęście w każdym z nas jest. Może razem? Jest, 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 jest. Wow! Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję zespołowi. Dziękuję, że są tak piękne chwile. Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo. Marzenia można spełniać, drodzy Państwo. Janusz Waściński, dziękujemy. Dziękujemy, Januszu.
A ja chciałem powiedzieć o uśmiechu, że jest za darmo. Jak wtedy graliśmy z moimi córkami, to zapytałem, proszę Państwa, co jest za darmo. A tam taka dziewczynka sobie, to był taki festyn, ona sobie tam kredkami rysowała i mówi, ołówki z Ikei.
<laughs> Janusz Waściński, drodzy Państwo, wielkie brawa! Zapraszamy serdecznie na koncerty Janusza, zapraszamy Państwa do brania udziału w festiwalu. Jak widzicie, PESEL absolutnie nie gra roli. Janusz przyjechał tutaj absolutnie na drugą edycję bez żadnych oczekiwań. Przyjechał ze swoją gitarą, zaprezentował się i powoli, powoli zyskiwał przychylność jury pierwszego etapu, drugiego. Okazało się, że wygrał i teraz grywa w różnych częściach Polski z zespołem. Także jeśli ktoś z Państwa kocha śpiewać, ale jeszcze tego pierwszego kroku nie zrobił, zapraszamy serdecznie na czwartą edycję w październiku za rok. A my teraz, drodzy Państwo, kiedy już tak zwany support i nasze wystąpienie gościa specjalnego mamy za sobą, to zapraszamy Państwa w piękną muzyczną podróż, bardziej w południowe rewiry, gdzie trochę cieplej, bo u nas to już prawie zima, drodzy Państwo, wiecie, więc idealny dzisiejszy ten wieczór jest po to i na to, żebyśmy trochę tego słońca, przynajmniej z duchem muzyki, która będzie wybrzmiewać z głośników i z naszych instrumentów oraz z gardeł naszych wokalistów, przenieśli się i cieszyli się, tak jak zresztą tutaj Janusz wspomniał wcześniej, radością spędzania wspólnych chwil przy pięknej muzyce. Drodzy Państwo, od pięknej tarantelli rozpoczniemy z środkowo-południowych Włoch. Przywitajmy naszą wspaniałą artystkę ogromnymi oklaskami. Przed Wami w naszym pięknym repertuarze włoskim Malwina Rabenda-Duszyńska.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo miło jest Państwa gościć w tym pięknym miejscu, jakim jest Centrum Kultury Agora, podczas festiwalu.